To niedzielne popołudnie postanowiliśmy trochę zmienić zasady. Deser na początek weekendu. Mistrz Polski, lider tabeli Ekstraligi kontra druga drużyna w zestawieniu. TME UKS SMS Łódź, Śląsk Wrocław. Dzień dobry z Łodzi.
Joanna Tokarska.
Michał Zawadzki. Rozpoczęły łodzianki, one dzisiaj w niebiesko-białych kostiumach, jednolite białe stroje zawodniczki trenera Piotra Jagiełły. Węcławek naciskana przez Jedlińską. Przejęły piłkę łodzianki. Teraz będzie szansa. Kryzman. Jedlińska. Jeszcze Nadia Kryzman. Niezłe dośrodkowanie. Kopińska, słupek! 24. minuta meczu. No wreszcie składna akcja. Dobre dośrodkowanie. Kolejny atak. Kopińska broni Sawiza i gol! Jest Rędzia. Rędzia kończy 26. minuta i mamy Kopińska. Rędzia niepilnowana, a Bambila, Rędzia nie ma spalonego, Anna Rędzia 2-0. Nie upilnowały teraz Rędzi, nie upilnowały linii spalonego wrocławianki. Asysta Abambili i dwubramkowe prowadzenie SMS.
A wszystko
Kopińska! Trzy. Strzał z dystansu, super gol! Ależ przepięknie Sitarz. Ta dziewczyna ma patent na piękne gole.
przepięknie przymierzyła Natalia Sitarz. Ta piłka leciała i leciała. Wyciągnęła się tam Oliwia Szperkowska. Odbiła się futbolówka.
Zagranie Sitarz, Zieniewicz, Adamek jeszcze przełoży na lewą nogę. Adamek zabrakło tam troszkę. No i tutaj duże doświadczenie Zieniewicz, chociaż to nie koniec akcji. Buś, Białoszewska i gol!